Siema, siema. Cześć, tu Hellboy. Dzisiaj, chłopaki, czekaliśmy na tą oto perełkę. Yy, akurat też odpaliłem streama, siedziałem na streamie. Wyskoczyło to cudeńko, ile ich bodaj było, yy, tysiąc pięćset sztuk, yy, po piętnaście tysięcy golda. Yy, bardzo zdziwiła mnie ta nazwa S U siedemdziesiąt sześć G F T. Ja sobie po chwili wszedłem na Google'a, wygooglowałem i mi wyskoczyło yy, oto to cudeńko, no bo nazwa się zgadza, tak? S U siedemdziesiąt sześć G F T. Yy, Generalnie jest taka oto rzecz, że to stoi czołg S U siedemdziesiąt sześć I na obrazku, a nazwa jest S U siedemdziesiąt sześć G F T, czyli chińska niszczareczka czwartego poziomu. To jest radziecka S U siedemdziesiąt sześć I też bodajże czwartego poziomu. I oni kurna czołg dali ten, nazwę dali tą i zaczęli to kurna gówno sprzedawać po piętnaście tysięcy, które na E U serwerze sprzedało się bodajże na moich oczach to nie wiem, pół minuty. Po piętnaście tysięcy golda. Gold się pokasował skąd? Kto zakupił ten pojazd? No bo siedemdziesiąt sześć i sprzedawał się tylko jeden raz w przeciągu jednej godziny w sklepie premium. Więcej go nigdzie, nigdzie nie było. W ogóle aż do tej pory, do tego czarnego rynku. Pokasowało ludziom po piętnaście tysięcy golda z konta. Później oni się szybko połapali, że coś nie... No, że kurna lipa. Bo bodajże nawet w pierwsze sekundy ten czołg, e, nie ten, tylko e, niszczarka czwarta wpadła ludziom na konto. Ale później to szybko odkręcili i pozwrac-, pozwracali ludziom czternaście tysięcy siedemset golda. Czyli ja sobie tak już obliczyłem, bo miejsce w garażu ile kosztuje? trzysta golda. Czyli już za miejsce garażowe oni nie zwrócili kosztów. Czyli tak oto nasza ukochana gra dała dupy. W zeszłym roku to samo było z tym kurna C trzydzieści cztery Black. W tym roku znowu z tym. Ja po prostu y, w szoku jestem, bo mi się wydaje, że jedni ludzie robią jedno, a drugi ludzie robią drugie i to i kurwa między sobą oni nie uzgadniają i to jest kurwa pomieszane wszystko z poplątanym. A więc to generalnie ten filmik dla ludzi, którzy nie kupowali tego czołgu. Bo ten, kto kupił, to <laughs> ten kurwa sam się napierdolił i nagłowił z tym wszystkim. I to by było na tyle. To jest pomyłka Wargamingu. Pomimo tego, że jeszcze po trzysta golda zajemali ludziom, tak jakby za miejsce garażowe, to ja uważam, że teraz oni muszą im kurwa jakoś wynagrodzenie za to dać.
Po parę, nie, nie wiem w jaki sposób, ale niech sobie tam ogarną. Czyli to by było na tyle. Pozdrowienia dla Wargamingu. Panowie, kto ogląda filmik, proszę o subika, kliknijcie like i do następnych filmików. Na razie, hej.